Chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego lekcję wyjętą z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, uprzątnijcie stary kwas, abyście się stali nowym zaczynem, jako też przaśni jesteście. Albowiem na Paschę naszą został ofiarowany Chrystus. Świętujmy tedy nie w starym kwasie, ani też w kwasie złości i przewrotności, ale w przaśnikach szczerości i prawdy. I Ewangelię zapisaną u świętego Marka, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Onego czasu Maria Magdalena i Maria Jakubowa i Salome nakupiły wonności, aby pójść i namaścić Jezusa. I bardzo rano, w pierwszy dzień tygodnia, przyszły do grobu, gdy już wzeszło słońce, a mówiły do siebie, któż nam odsunie kamień od drzwi grobowca? I spojrzawszy, ujrzały kamień odsunięty, był bowiem bardzo wielki. A wszedłszy do grobowca, ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w szatę białą, i zdumiały się. Ale on rzekł im: nie lękajcie się, szukacie Jezusa Nazareńskiego ukrzyżowanego. Powstał, nie masz go tu, oto miejsce, gdzie go złożono. Ale idźcie, powiedzcie uczniom Jego i Piotrowi, że was uprzedza do Galilei, tam go ujrzycie, jako wam powiedział. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jedno słowo komentarza, bo już dosyć żeście się wszyscy nasłuchali. Kościół katolicki od zawsze przychodził świętować nie tylko Wigilię Paschalną w nocy, ale także radować się z pustego grobu w mszy o świcie. W nocy żeśmy świętowali moment przejścia Chrystusa ze śmierci do życia. Nikt nie zna godziny, o której się to stało. Dlatego pierwszymi świadkami, którzy byli u grobu, którzy zobaczyli, że Chrystus zmartwychwstał, były niewiasty, które przyszły namaścić Jego ciało. Dlaczego namaścić Jego ciało w niedzielę o świcie, skoro umarł w piątek? Ponieważ tak jak doskonale, myślę, wiemy, Od piątku, od zachodu słońca Żydzi obchodzą szabat i nie mogą w szabat podejmować żadnych czynności i żadnych prac. Dlatego ciało Chrystusa, który umiera o godzinie 15, już za chwilę zachodziło słońce i zaczynał się szabat, w pośpiechu zostało zdjęte z krzyża, zawinięte tylko jedną warstwą płótna i złożone w grobie, zasunięto kamień i czekano, ponieważ rozpoczął się szabat. Nie można było pracować, nie można było robić nic. Szabat skończył się dopiero w niedzielę o świcie. Dlatego kobiety pospiesznie biegły do grobu, ażeby dokończyć to, czego w piątek nie można było dokonać, ażeby Pana można było godnie pochować, umyć Jego ciało i namaścić wonnymi olejkami, zawinąć w płótno, tak jak to obrzędy pogrzebowe wtedy obowiązywały. Ale grób był pusty. I my dzisiaj, a w przyszłym roku jeszcze bardziej większy będzie wyraz tego wydarzenia, również o świcie przybędziemy do grobu. Chcemy być, tak jak w przypadku Bożego Narodzenia na pasterce, pierwszymi świadkami narodzin Chrystusa, Jego urodzin, tak również i w Wielkanoc chcemy być pierwszymi świadkami zmartwychwstania Pana. Chcemy być pierwszymi świadkami, którzy najwytrwalsi idą do grobu. Zobaczcie, żaden z apostołów nie przyszedł do grobu. Pewnie się bali. Bali się, co będzie. Natomiast najbardziej odważne okazały się niewiasty, które wiedziały, jak trzeba się zachować. I dlatego wzorem tych wzorem niewiast także i katolicy wszystkich wieków przychodzą o świcie do grobu, ażeby cieszyć się z tego, że Pan zmartwychwstał. I jeszcze jedno słowo na koniec. Kochani, grób wcale nie był pusty, ponieważ Chrystus zostawił coś dla przyszłych pokoleń właśnie w tym grobie. Bo przecież w grobie były złożone chusty. Kiedy Piotr i Jan po alarmie wzniesionym przez niewiasty przybiegają w końcu do grobu, wchodzą do środka, nie widzą już aniołów, ale widzą chusty płótna, w które zawinięte było ciało Chrystusa. Płótna niezwykłe, ponieważ na tym płótnie odcisnął się bardzo dokładny wizerunek ciała Chrystusa, zawierający wszystkie ślady Jego męki i ślady zmartwychwstania.
Najczęściej amerykańskie koncerny produkują filmy, które emitowane są w telewizji, które mówią o fałszerstwie tego całunu. Ostatnie badania naukowe były wykonane w 2012 roku i jednoznacznie wykazały, że wizerunek, z którym mamy do czynienia na całunie, nie może być uczyniony ludzką ręką, ponieważ nie istnieją takie metody naukowe, techniczne, żeby można było taki wizerunek stworzyć. Albowiem wiemy doskonale, że ten wizerunek ma 2000 lat, sposób tkania i nasiona rośliny znalezione w strukturach tego płótna wskazują na Jerozolimę, wskazują na Palestynę, natomiast ten wizerunek nie powstał przez odciśnięcie krwi i potu Chrystusa, ale został wypalony poprzez jasne światło zmartwychwstania. To tak jakby teraz próbować coś w rodzaju na drukarce laserowej wypalić na płótnie trójwymiarowy obraz. Taka technika nie była znana 2000 lat temu. Dlatego cieszę się, niektórzy z Was jadą ze mną na pielgrzymkę do Włoch właśnie w okresie wielkanocnym. Jedną ze stacji tego pielgrzymowania będzie Turyn, katedra i kaplica świętego Całunu, i będziemy mogli pomodlić się i oddać cześć właśnie i niejako duchowo dotknąć tej najświętszej relikwii, czyli całunu nazywanego turyńskim, ponieważ te płótna znalezione wtedy w grobie przechowywane są w katedrze w Turynie we Włoszech, a ukazywane są na widok publiczny tylko z racji najważniejszych, największych wydarzeń dla Kościoła. Ostatni raz wydaje mi się, że był ukazywany ten całun, dostępny dla wiernych nie tylko przez telewizję, w roku wiary za czasu pontyfikatu papieża Benedykta XVI. Chrystus także i nam zostawia dowód dla niedowiarków swojego zmartwychwstania. Dowód, który zawstydza naukowców XXI wieku. Dlatego, kochani, życzę wszystkim gorącej wiary w zmartwychwstanie. Życzę także członkom waszych rodzin, którzy może nie są nieraz zbyt bardzo wierzący, ażeby wasza modlitwa za nich skierowana również zaowocowała głęboką wiarą w zmartwychwstanie Chrystusa. Życzę wam, abyście zawsze kroczyli w tym świetle, które wydobywa się z grobów w momencie zmartwychwstania Chrystusa. Życzę, żebyście za tym światłem zawsze szli. I życzę wam, żebyście nie szli nigdy w życiu za nikim innym, jak tylko za Jezusem Chrystusem zmartwychwstałym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.